Co na ten moment wiemy o serialu o Harrym Potterze i jakie są moje przemyślenia na ten temat? Cześć, ja jestem Olga i zapraszam na nowy odcinek mojego potterowego podcastu. Zapraszam na wspólną herbatkę u Hagrida, najbardziej magiczny podcast w polskim internecie. Hej, witam serdecznie w nowym odcinku. W poprzednim odcinku poruszałam taki dość mocny temat, bo analizowałam relację Harry'ego z Dumbledorem i zastanawiałam się, czy mogła ona mieć nawet znamiona groomingu, dlatego uznałam, że chyba czas trochę od takich treści odpocząć i na razie zająć się czymś lżejszym. Dlatego podzielę się z Wami dzisiaj ciekawostkami i przemyśleniami dotyczącymi nowego serialu. Jakiś czas temu pojawiła się wiadomość, która zdecydowanie mocno poruszyła cały fandom, jak i oczywiście zrobiła też wrażenie na mnie. I w ogóle mam takie poczucie, że trochę to na nowo rozbudziło taki hype na markę Harry'ego Pottera i całe Wizarding World i w ogóle dyskusję od nowa o tej marce. I oczywiście mówię o tym, że okazało się, że powstanie serialowa ekranizacja powieści o Harrym Potterze. Jak już wiemy, produkcją będzie zajmowało się HBO, natomiast scenarzystką ma być Francesca Gardiner, a Mark Mylod, nie wiem, czy ja dobrze czytam to nazwisko, ma być reżyserem. Nie wiem, czy dobrze czytam ich nazwiska, ponieważ dotarłam do informacji, że oboje pracowali przy Sukcesji, natomiast ja tej produkcji nie oglądałam i generalnie ja tych państwa nie znam, więc na ich temat się za wiele nie wypowiem. Natomiast chcę trochę przyjrzeć się innym aspektom, bo na razie wiemy ogólnie bardzo mało. Na premierę sobie na pewno poczekamy. I to poczekamy sobie sporo, ponieważ to jest jeszcze bardzo wczesny etap prac nad serialem. Właściwie oni dopiero, dopiero mają pomysł i szukają teraz zarówno obsady, jak i twórców. Są na etapie dopiero kompletowania nawet tej ekipy, która się tym serialem zajmie. Dopiero co ogłaszają showrunnerów, reżyserów i tak dalej. Premiera została zapowiedziana początkowo na 2026 rok, natomiast dotarłam już do informacji, że obecnie mówi się raczej o 2027. Także czekają nas, czy nie wiadomo w którym miesiącu też, więc to tak 2-3 lata.
nas czekają, nim faktycznie cokolwiek zobaczymy na ekranie. Lecz wiadomo już, że J.K. Rowling będzie miała spory udział przy tej produkcji. Ma brać udział w pracach na stanowisku producentki wykonawczej. Jest ona jednym z producentów wykonawczych. Znalazłam jeszcze informację o dwóch osobach, które będą razem z nią tam pracowały. Już może nie będę kaleczyć ich nazwisk, ponieważ jest to do znalezienia. Natomiast zdecydowanie nie ma to być tak jak z <clears throat> Przeklętym dzieckiem. Ciężko mi wypowiedzieć tą nazwę, bo nie jestem wybitną fanką tej książki, natomiast tam ona się tylko podpisała, a tu ma być raczej bardziej w stronę fantastycznych zwierząt, że ma ona mieć realny udział w produkcji, więc daje to nadzieję, że nie pozwoli ona na zbyt duże zmiany w fabule i całość będzie mniej więcej współgrała z tym, co znamy z książek. Między innymi podobno Rowling postawiła jako warunek powstania serialu, jako jeden z warunków to, że ma w nim się pojawić Irytek, którego wycięto ostatecznie z filmów, pojawił się jedynie w grach. Natomiast w serialu mamy zobaczyć Irytka i takie chodzą słuchy, że Rowling na to bardzo mocno naciskała. Także dla mnie to jest dobra wiadomość, że ona tam będzie brała udział. Wiadomo, że na przykład twórcy gry Hogwarts Legacy się od niej odcięli ze względu na kontrowersje związane z jej poglądami polityczno-społecznymi, natomiast ja nie chciałabym się wdawać w jakieś dyskusje o jej poglądach, bo uważam, że to jest jakby odrębna sprawa i że ona jako autorka dzieła wciąż ma największe prawa do tego dzieła i powinna mieć udział w produkcji różnych gier, filmów, kontynuacji książkowych i tak dalej, bo po prostu ona najlepiej zna swoje postacie i najlepiej wie, jak to wszystko powinno wyglądać. Dotarłam też do informacji, że mają być nagrywane podobno 2 sezony naraz. I myślę, że jest to dobry zabieg. Zabieg ten ma na celu to, żeby dzieciaki, które będą grały główne role, zbytnio nie urosły i żeby nie było jakiegoś dużego przeskoku. Mnie na przykład irytuje trochę zawsze w filmach przeskok między drugą a trzecią częścią, ponieważ ja pamiętam, że jak byłam w kinie na trzeciej części, to sprawdzałam, czy Hermionę gra wciąż ta sama aktorka. Dla mnie to była, jako dziecka oczywiście mówię, może teraz bym stwierdziła inaczej, wtedy była to dla mnie dość spora zmiana w jej wyglądzie.
I jakby dla mnie między pierwszą a drugą częścią nie zmieniły się prawie nic, po czym nagle między drugą a trzecią bardzo. Kiedy pamiętajmy, że między końcem jednego filmu a początkiem nowego filmu mija z reguły miesiąc, dwa, podczas gdy aktorzy już bardzo jakby dorośli i widać tą dużą różnicę i twórcy serialu chcą uniknąć takiego efektu, więc będą być może nagrywać dwa sezony naraz. Bywa tak czasami w filmach, że nagrywa się jakby pierwszą i drugą część naraz. Ja myślę, że to jest dobra decyzja. Teraz chciałabym przejść do tego, co najbardziej rozgrzewa wszystkich ludzi, czyli do castingów. Castingi tutaj wzbudzają najwięcej emocji. Jak wiemy, castingi zostały dopiero co ogłoszone, przynajmniej w momencie, w którym to nagrywam. Być może jak ten odcinek wyjdzie, będzie wiadomo już coś więcej. Natomiast na ten moment szukają dopiero zarówno dzieciaków do głównych ról, jak i obsadę do ról pobocznych. Bardzo dużo chłopców zgłosiło się do roli Harry'ego Pottera. Aczkolwiek to, co się głównie w tym momencie komentuje, to jak można się domyślić, poszukiwania twórców ról nauczycieli. Do tego przejrzę jeszcze za chwilę. Ja się w ogóle nie dziwię, że to castingi wzbudzają tyle emocji, ponieważ wszyscy kochamy starą obsadę. I różne rzeczy można powiedzieć na temat gry dzieci. Wiem na pewno, że niektórzy uznają na przykład, że Daniel Radcliffe tak naprawdę był drewnem i był średnim Harrym Potterem. O Emmie Watson też różnie się ludzie wypowiadają, trochę, że nie pasowała wizualnie, trochę, że źle grała. Więc to nie jest tak oczywiście, że ludzie są ślepo zakochani w tej obsadzie, natomiast poprzeczka jest postawiona dość wysoko. Jak wiadomo, ze względu na to, że mamy ten wzorzec, że serial powstaje jako drugi, a nie jako pierwszy. Na pewno ta obsada nie ma łatwego zadania, na pewno będzie bardzo mocno porównywana i ja im nie zazdroszczę, a już tym bardziej właśnie twórcom ról nauczycieli, bo dzieci były tylko dziećmi, więc dzieci to jeszcze grały nie do końca dobrze, natomiast do ról tej starszej części obsady, tak, McGonagall, Hagrida, Dumbledora, czy potem Trelawney nawet, czy Lucius Malfoy, Voldemort, to do tych ról zaangażowano, no przecież oczywiście Syriusz, więc zaangażowano świetnych aktorów i po prostu właściwie nie widziałam, żeby ktoś coś złego mówił o tej starszej części obsady. Dlatego myślę, że tu poprzeczka jest postawiona jeszcze wyżej i ktokolwiek nie zostałby zatrudniony, będzie bardzo porównywany.
Natomiast największym obecnie problemem nie jest kwestia tego, czy ci aktorzy będą do siebie porównywani, ale oczywiście te wszystkie plotki castingowe. I ja naprawdę w tym miejscu nie chciałabym się za wiele w nie wdawać. Ja wiem, jakie padają newsy, bo one mi czasami gdzieś wyskakują na Facebooku. Tylko że należy pamiętać, że to są na ten moment tylko plotki. My nie mamy jeszcze żadnych oficjalnych informacji. A w social mediach to wiadomo, jak to jest, że można sobie napisać dowolną rzecz na dowolnej stronie. Te osoby, które piszą jakieś informacje, że będziemy mieli czarnoskórego Snape'a, piszą to właśnie po to, żeby wzbudzić emocje, właśnie po to, żeby się klikało, żeby zostawiać komentarze. I ja tak z lekkim zażenowaniem na te wszystkie dyskusje patrzę. Ja nie chciałabym komentować teraz nagle, jakoś dużo się skupiać na tym, czy to dobrze, czy źle, że taki wybór, a nie inny, bo na razie jeszcze nie ma żadnego wyboru. Chętnie wrócę do tego tematu i chętnie się wypowiem, jak już będzie tak jakaś oficjalna lista obsady, albo chociaż jak się oficjalnie dowiemy, że komuś zaproponowano jakąś rolę, bo na razie nie ma oficjalnych info i wszystkie te takie artykuły, na temat których powstają całe filmy na YouTubie, to specjalnie ma podzielić ludzi. Nie wpadałabym też w panikę na temat tego, że ogłoszono inkluzywny casting, jak pada to określenie. Musieli ogłosić inkluzywny casting, bo takie jest prawo krajowe. I nie wydaje mi się, żeby odważyli się realnie na jakieś super zmiany. Oczywiście w innych serialach w niektórych się odważają i mimo to te produkcje na siebie zarabiają. Natomiast może trochę naiwnie, ale chce mi się wierzyć, że gdyby faktycznie pokusili się o jakieś niesamowite zmiany wyglądu i tak dalej względem oryginalnych postaci, to zostaliby tak zjedzeni i tak mało kto chciałby to oglądać, że oni nie mogą sobie na to pozwolić, bo od tego serialu może dużo zależeć powodzenie całej franczyzy, całej marki na przyszłość. Jak wiemy, Fantastyczne Zwierzęta okazały się klapą na przykład. Nie wydaje mi się, żeby oni mogli sobie na kolejną podobną klapę tego typu pozwolić. Dlatego byłabym ostrożna i radziłabym się zbytnio nie emocjonować. Poczekamy tak naprawdę na oficjalną listę nazwisk. Ja nie mam na przykład osobiście żadnych aktorów konkretnych w głowie, których ja bym przyporządkowała do danej roli. Jestem niezwykle ciekawa, kto zostanie wybrany i będę to na pewno śledzić, ale nie wydaje mi się, że jest powód do paniki i do płakania, że zmienią nam nagle niesamowicie wygląd Snape'a czy kogoś innego, bo może się okazać, że tak naprawdę nie było się czego bać, a wybory będą dość klasyczne i bezpieczne. Jeśli chodzi o moje zdanie na temat tego, że ten serial w ogóle powstaje, to ja się z tego bardzo cieszę. Ja bardzo lubiłam na przykład Fantastyczne Zwierzęta i wydaje mi się, że to jest dość niepopularna opinia, bo wiem, że wielu osobom się nie podobały i że twórcy cofnęli projekt, w sensie zamknęli po 3 filmach, gdzie na początku było zapowiadane 5, a skoro zapadła taka decyzja, to naprawdę ta oglądalność musiała nie być zbyt rewelacyjna. Natomiast ja jestem zdziwiona, ja bardzo lubiłam te filmy. O dziwo pierwszą część najmniej. Bardzo mi się podobała część druga, która wiem, że zebrała kiepskie opinie. I ja zawsze sprawdzę chętnie wszystko, co jest z Harry'ego Pottera, natomiast podkreślam, że sprawdzę, bo to naprawdę nie jest tak, że ja wszystko, co jest podpisane, że jest Harry Potter, to ja przełknę i wszystkim tym się zachwycę. To jest tak, że faktycznie wszystko przeczytam lub obejrzę, ze wszystkim się chętnie zapoznam. Po prostu z ciekawości, jak do tego podeszli. Natomiast przykładem, że nie wszystko mi się automatycznie spodoba, jest wspomniane już Przeklęte dziecko, które mi ciężko przechodzi przez gardło, bo ja to przeczytałam, zakupiłam. Mam to wystawione nawet na półce. Ja mam na regale z książkami takie dwie półki, całe poświęcone Harry'emu Potterowi, gdzie na jednej mam książki, a na drugiej mam różne gadżety, ale myślę, że na pozostałe półki, a jeszcze mam na trzeciej gry. I szykuję się na więcej książek, bo muszę koniecznie złapać jeszcze edycję domów i dokończyć kolekcjonować edycję ilustrowaną. Natomiast wystawiłam tam Przeklęte dziecko i ono tam stoi. Ja to przeczytałam, ale to jest mało powiedziane, że ja tego nie lubię. Ja wolałabym zapomnieć o tym, że ta książka powstała. Ona jest parodią Harry'ego Pottera i ja jej nie uznaję za kanon, ponieważ tam nawet w początkowej scenie dialogi nie zgadzają się względem dialogów z oryginalnego epilogu siódmej części, więc mimo że Rowling to podpisała, to widać, że napisał to ktoś, kto nie jest zagorzałym fanem, kto czytał Harry'ego Pottera pobieżnie i ona się potem podpisała i mianowała to ósmą częścią, natomiast tam się nawet dialogi nie zgadzają z epilogiem, więc ja tego za kanon nie uznam i nie uznaję, także cała ta dygresja była do tego, że to nie jest tak, że ja przełknę i zachwycę się wszystkim z Harry'ego Pottera, natomiast lubię wszystko testować, na pewno kiedyś pogram w Hogwarts Legacy. Nie mam jeszcze tej gry, jeszcze w nią nie grałam, bo nie mam na to po prostu na razie czasu. Natomiast mam to w planie.
I tak samo cieszę się, że powstaje ten serial. Ja bardzo podekscytowana na niego czekam. Żałuję, że na niego trzeba czekać tak długo. Wypatruję z niecierpliwością, będę na pewno oglądać. Cieszy mnie to, że w formacie, jakim jest serial, można mniej wyciąć i zrobić mniej zmian i można więcej pokazać, bo jeżeli pójdziemy takim schematem, jaki chyba będzie miał miejsce, to znaczy wydaje mi się, że gdzieś słyszałam taką informację, że jeden sezon to będzie jeden rok nauki w Hogwarcie, wtedy zdecydowanie można więcej pokazać. I to zarówno w Kamieniu Filozoficznym, jak i w tych dalszych tomach, jak Zakon Feniksa, Książę Półkrwi i Insygnia Śmierci. Można będzie naprawdę, na przykład w szóstej części, bardzo liczę, że dostaniemy sceny z przeszłości Voldemorta, na przykład historię jego matki, ponieważ niestety oszczędzono nam tego w filmie, zamiast tego bardzo skrzywdzono tą część, zamieniając ją w dość słabą komedię romantyczną. Strasznie mnie boli to, co zrobiono z szóstą częścią, bo to jest moja ulubiona część książkowa. Bardzo lubiłam właśnie te wszystkie wspomnienia dotyczące matki Voldemorta. Tymczasem oni tam dali nam zamiast tego jakiś pożar w norze, którego w książce nie było. No, bardzo dziwne rzeczy. I myślę, że może tego faktycznie nie być w serialu, a przynajmniej w mniejszej ilości. Faktycznie można będzie pokazać więcej scen i mniej wyciąć, bo jeżeli książki, zwłaszcza te dalsze, miały tam po 700 stron, a oni to musieli upchnąć w dwugodzinnym filmie, było oczywistym, że bardzo dużo musiało pójść do wycięcia, a w serialu do wycięcia może pójść o wiele mniej. Z takich bardziej jeszcze informacji i ciekawostek to podobno Hogwart ma być tym samym, który znamy z filmów, bo też było zastanawianie się wśród fanów, jaki będzie Hogwart, czy to może będzie Hogwart z gry, który podobno jest bardzo fajny. Jak mówię, nie grałam, ale słyszałam dużo pozytywnego o Hogwarcie z gry Hogwarts Legacy. Natomiast ma być to ten sam Hogwart, który znamy z filmów, jeśli chodzi o kwestie wizualne, natomiast ma być on rozszerzony o dodatkowe pomieszczenia, które się w filmie nie pojawiły, na przykład o pokój nauczycielski, więc no super. Myślę, że ten Hogwart był spoko, ja żadnych zastrzeżeń do Hogwartu filmowego nie mam i czekam, co oni nam zaserwują w serialu. Na pewno chętnie obejrzę i się z tym zapoznam.
Jestem też ciekawa efektów, bo żyjemy jakby w czasach, gdzie efekty specjalne są o wiele, wiele lepiej rozwinięte niż w siódmej nawet części. Już o pierwszej czy drugiej to ja nawet nie mówię, bo jak się to ogląda, to się trochę widzi, że to się tak sobie zestarzało. I teraz przy tym super rozwinięciu CGI mam nadzieję po prostu, że zafundują nam takie dobre, fajne CGI, które będzie ubogacać ten serial i że nie będzie to z drugiej strony, że nie przesadzą i nie będzie to takie chamskie CGI walące po oczach, takie jak w Królu Lwie, na który ludzie narzekają. Mam nadzieję, że będą w stanie to fajnie wypośrodkować, bo troszkę się tego obawiam, ponieważ wiem, że kiedy kręcono części od 1 do 7, a właściwie w przypadku filmów od 1 do 8, to bardzo, bardzo wiele rzeczy to były realne elementy scenografii, że te rekwizyty przeróżne były autentycznie budowane, aktorzy pracowali z realnymi przedmiotami na realnym planie, dlatego teraz można zwiedzać przecież to studio, można zwiedzać studio filmowe i po prostu oglądać i dotykać tych wszystkich eksponatów ze względu na to, że one powstawały realnie i trzeba było zrobić jakieś tam maski goblinów i przeróżne rzeczy. I to trochę dodawało uroku, więc ja mam też takie obawy, że może to pójść w drugą stronę i tak dużo po prostu, że to będzie dla tych aktorów praca z wiecznym green screenem i wszystko będzie stworzone komputerowo, ale mam nadzieję, że ze względu na to, jak znana jest to marka, jak dużo osób na to czeka, to oni podejdą do tego faktycznie tak, że wypośrodkują to idealnie i dopracują cały ten serial również pod kątem animacji i efektów specjalnych. Dlatego też, jak mówiłam, ja tam się bardzo cieszę, że będzie serial. Ja go wyczekuję i radziłabym po prostu na razie wyluzować, na spokojnie patrzeć na wszystkie informacje, ekscytować się tym owszem, ale nie wpadać w panikę, przede wszystkim nie emocjonować się za bardzo plotkami i dajcie znać, czy wy czekacie na serial o Harrym Potterze, czy będziecie oglądać, czy być może jesteście raczej sceptycznie do tego nastawieni. Dajcie koniecznie znać w komentarzach na YouTubie i Spotify. Wpadnijcie na mojego Instagrama, gdzie jestem na bieżąco. Tam jestem najczęściej, tam kontaktuję się z Wami na bieżąco. Można mi wysłać wiadomość, można odpowiadać w ankietach na temat odcinków, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. Natomiast ja na dzisiaj stawiam kropkę i dziękuję bardzo, że ze mną tutaj byliście. I co? Do usłyszenia, moi mili czarodzieje.